Cześć, witam wszystkich. W tym momencie, w którym czasem chyba wszyscy czujemy się jak woda wirująca w odpływie. Przepraszam za takie porównanie mało estetyczne, ale chyba tak jest. Udało mi się jakoś wykończyć na ten moment, podkreślam, model OT-134AA z Mirage Hobby. I jakby wam to powiedzieć, prezentuję teraz jego stan aktualny. To nie jest galeria końcowa, dlatego nie ma galerii końcowej, bo założenie jest takie, że galeria końcowa będzie, mam nadzieję, kiedyś przy gotowej makiecie. Więc teraz po prostu jest galeria tego, jak wyszedł w zasadzie gotowy czołg, no bo pewnie jakieś będą jeszcze minimalne poprawki tam przy instalacji na dioramie, jeśli do tego kiedyś dojdzie. No ale cóż, tak on się będzie teraz prezentował, jak to zobaczycie w tym materiale wideo, jak to się mówi. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie na tenże materiał. Bierzemy się zatem za dokończenie składania OT-134AA. Strasznie skomplikowana ta nazwa, znaczy może nie strasznie skomplikowana, ale dość długa. I tutaj na początek jest washe z zestawu, który kiedyś prezentowałem w odcinku specjalnym, taki ciemny washe dla zielonych pojazdów. Jak zwykle wszystko Wam napiszę pod filmem, także stamtąd dowiecie się, jak dokładnie to wszystko się nazywa. Wash jest nie wiem czy akrylowy, czy nie. W każdym razie daje się wyczyścić terpentyną. Całkiem ładnie wygląda. Postanowiłem użyć właściwie wyłącznie tego zestawu, za jednym małym wyjątkiem, który za chwilę zobaczycie. Za jednym niewielkim wyjątkiem, który zobaczycie, żeby przekonać się, ile można za jego pomocą osiągnąć. Tak samo spatynowana została wieża tym samym washem i też później wszystko zostało wyczyszczone. O, właśnie, włas się chyba urwał, więc go dokleiłem. Z tego samego zestawu pochodzi kolor jasnej rdzy.
którego użyłem do tłumika, ale to za chwilę. Tłumik, jak widzieliście, został już wklejony na swoje miejsce. Podwozie również zostało tym samym washem potraktowane. Potem zaś dostało odpowiednią porcję błota i tak dalej, i tak dalej. To, muszę powiedzieć, nie jest jeszcze, że tak powiem, efekt końcowy, bo wiadomo, że nad dioramie jeszcze może będą wykonywane korekty i poprawki. A tymczasem ja tutaj wykonuję pewne jeszcze zacieki. Tam jest ten streaking effect też w tym zestawie. Nie chciałem, żeby były jakieś bardzo mocne, więc jest ich zaledwie kilka. Tak samo tutaj też wnętrza tych pojemników napełniłem i wytarłem z tego washa rdzawego. Sądzę naprawdę, że ten zestaw dobrze się sprawdza. Bardzo ciekawa propozycja. Jak ktoś nie chce za bardzo wyszukiwać wszystkiego, no to ma gotowy zestaw. Tutaj jeszcze trochę błota, jak widzieliście. To błoto akrylowe też dobrze się sprawdza. Zdecydowałem się jeszcze użyć Oil Brushera. To jest wersja Buff, czyli taki rozjaśniacz. Nałożyłem go w kilka punktów takich, które są najbardziej, że tak powiem, oświetlone i rozprowadziłem tak, żeby go dobrze zblendować. Głównie traktowałem nim tutaj lufy i miotacza płomieni. Tu jest chyba karabin maszynowy, który potem pomalowałem na kolor gunmetal. No i oczywiście lufy armaty. Jeszcze tutaj właśnie rdza na tłumik.
Nieco rdzawego pigmentu. Później to wszystko zostało utrwalone terpentyną i lakierem bezbarwnym. Mieszanka matowego i satynowego z Hataki. Wieża trafia na kadłub. No i teraz zobaczycie porcję zdjęć. Tak w tej chwili prezentuje się czołg. Można powiedzieć, że jest to jego wariant ostateczny na ten <laughs> moment, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Myślę, że wyszło bardzo dobrze, jak na mnie przynajmniej. A sam model zaskoczył mnie niezwykle pozytywnie. Naprawdę, jeśli ktoś chce skleić sobie któryś z tych dziwnych radzieckich, sowieckich czołgów, powinien sięgnąć po modele z Mirage Hobby. Sklejają się naprawdę bardzo dobrze, są dobrze spasowane. Można do nich dobrać właśnie te fototrafione gąsienice, chociaż z nimi jest pewien problem, bo są dość płytkie i przy właśnie weatheringu trzeba uważać, żeby nie przesadzić, bo bardzo łatwo można przesadzić właśnie z tym błotem i zatrzeć ten rysunek, że tak powiem, gąsienic. I cóż, no i właściwie na ten moment to tyle, co się tyczy tego czołgu, więc jeśli jesteście ciekawi, czy polecam, to tak, polecam. Plastik też jest bardzo dobry, dobrze się go obrabia. No to oglądajcie teraz zdjęcia. Ja na chwilę milknę, a potem wracam na podsumowanie, no i po to, żeby powiedzieć, co będę sklejał jako następny model.
No dobrze. Tak się ma sprawa z OT-134AA. Myślę, że całkiem fajnie wyszedł. Tak jak się mniej więcej spodziewałem, że powinien wyjść dobrze. No i jest na ten moment. Tak wygląda. Pewnie jesteście ciekawi, co zamierzam sklejać dalej. Po dłuższym okresie przerwy od samolotów wracamy do nich. Pamiętam, jak niektórzy narzekali, że ciągle tylko samoloty sklejam. No to teraz zrobiłem dłuższą przerwę od samolotów. No więc myślę, że faktycznie pora ją skończyć. I teraz na scenę wkracza model samolotu i model z sił zbrojnych, którym już dawno zamierzałem się, sił zbrojnych, no, z lotnictwa, którym już dawno zamierzałem się zająć. Przymierzałem się do tego tematu długo i otóż chyba moment nadszedł, a mianowicie będzie to <clears throat> uwaga, uwaga, Avia CS 199 lotnictwa izraelskiego. Tak, zgadliście, będzie malowanie pudełkowe mniej więcej, czyli Czyli będzie RLM02, bo to właśnie RLM02 tutaj jest na pudełku. Spodobały mi się te nutki tutaj przy kabinie, pod kabiną właściwie. No i tak jakoś się to potoczyło, że zdecydowałem się na malowanie pudełkowe. Ale to już mam nadzieję w przyszłym tygodniu. Pewnie będzie historia i inbox. No i cóż, potem zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Tak więc na razie żegnam się z Wami. Bardzo Wam dziękuję za to, że tutaj jesteście. Dziękuję Wam za lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszelkie wsparcie, tak jak już mówiłem, wszelką pomoc. No i za każde dobre słowo. Uważajcie na siebie. No i cóż, do zobaczenia mimo wszystko, jak zwykle. Dzięki, trzymajcie się. Cześć.